Stalowy. Tu zobacz, jakby się to zapaliło, to człowieku.
A co uważasz?
Trzeba zadzwonić na straż i załatwić zabezpieczenie strażaków.
Ogarniesz to?
Dobra.
Dziękuję. I to właśnie w Sławku cenię. Profesjonalizm i szybkość działania. Jak będziemy mieli zabezpieczenie strażaków, to możemy się skupić tylko nad robotą. A to dla nas jest bardzo dużo.
Zobacz, straż ogniowa.
Dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
My tutaj dzisiaj ten rurociąg mamy pociąć, więc bardzo się cieszę, że przyjechaliście.
Trawa wysoka, łatwo się może zapalić. Dobrze, że jesteście.
Damy radę. Super. Sławciu, idziemy. Zobaczymy jeszcze tam, jak sytuacja wygląda. Idzie! Dawaj te palniki!
Weź, pociągnij tam.
Panowie, pożar! Pali się!
Niebezpieczeństwo zażegnane.
Ze strażą był rewelacyjny pomysł, bo gdyby nie ta akcja, to byłoby ciężko tu pracować. Co chwilę trawa nam się zapala.